Basię i będziemy pomału mogli zaczynać. Wybaczcie, że tutaj mamy takie małe problemy. Widzę, że pani Basia już do nas tutaj dołączyła i że i będziemy już mogły y, rozmawiać.
A jeszcze tu chyba muszę się prze, przerzucić, tak?
Tak, na drugą stronę.
Nie. No właśnie. A, to tu pewnie. No, nareszcie jestem.
I witam panią bardzo serdecznie, już udało się.
Hurra! Mhm. Udało się.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku Wywiadu z Gwiazdami. Poczekamy sobie, aż powoli każdy dołączy, żeby pani Basia mogła dzisiaj tutaj zmierzyć się z pytaniami od widzów, od was można powiedzieć. I pogadamy sobie troszeczkę w tą wspaniałą niedzielę. A takie pytanko na początek, jak pani mija, można powiedzieć, ten tydzień i weekend?
No. Oj, moja kochana, u mnie to ciągle coś się dzieje. W poniedziałek, no to po świętach, wtorek to było nagrywanie teledysku nowego, który tam w tajemnicy, mówię, będzie z Fabiańczukiem, nie, Fabiańskim, Sebastianem Fabiańskim. We wtorek było trochę luzu, środa, czwartek było, czy środa, już sama nie wiem, nie, bo czwartek, piątek było nagrywanie nowego odcinka do takiego filmu Piekielne Wesele. Wczoraj występowałam w swoim kabareciku, który tam założyliśmy z koleżankami, ja tam występuję. No a dzisiaj się zaczynało. A to spotkanie z ludźmi, którzy też grali w jakimś teledysku, młodzi z Krakowa, fajni, bo to jest fajnie tak czerpać od młodych energię. No potem byłam u koleżanki, żeby robić swoją stronę, a teraz rozmawiam z tobą, więc no cały czas coś się dzieje, co mi się bardzo podoba.
Tak, cały czas coś się dzieje, można powiedzieć, że po świętach ma troszeczkę pani szalony tydzień. I mam nadzieję, że o tym tygodniu pani troszeczkę tutaj widzom dzisiaj poopowiada. Jest pani gotowa?
Jestem gotowa, pytajcie o co chcecie.
To na dzisiejszym odcinku Wywiadu z Gwiazdami goszczę panią Basię, którą między innymi widzowie pokochali właśnie z mediów społecznościowych. Ale co robi, gdzie ją można spotkać, tego dzisiaj się dowiecie. A ja wam mogę podpowiedzieć, że między innymi na kanale WAKSYY, to jest chyba najczęściej zadawane pytanie i tutaj właśnie takie pierwsze pytanie do pani kieruję. Czy możemy z panią spotkać na planie WAKSY, w jakiej postaci?
<clears throat> To znaczy tak, z waksami zaczęło się tak całkiem przypadkowo, bo się okazało, że Paulina kiedyś postarzała mnie do pewnego teledysku, no i potem była im potrzebna pani w moim wieku i zaprosiła mnie. Ja jak tam jechałam do nich na to nagranie, to ani nie miałam zielonego pojęcia, co oni robią, ani nie wiedziałam, co to są waksy, ale od tamtej pory już się z nimi tak zaprzyjaźniłam, że nie wiem, czy jest jeszcze jakaś rola, bo jestem tam i woźną, i nauczycielką, i babcią Przemka, i mamą pana Konrada. No wiadomo, że to jest taka rzecz, że można sobie grać, co się chce. No Pauliny nie mogę zagrać, bo trochę za młoda jest dla mnie, ale uważam, że to jest bardzo, bardzo coś fajnego, to, co ja z nimi mogę robić, bo to są fajni młodzi ludzie, a ja bardzo lubię z młodymi ludźmi przebywać, czerpać od nich energię, po prostu uczyć się też, bo to jest tak, że zawsze ja coś wiem z tamtych czasów, oni mnie wprowadzają w pewne nowe <clears throat> i technologie, i, i różne inne rzeczy, więc naprawdę jest mi z nimi super. Właśnie jutro, nie, poczekaj, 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 jutro nie, jutro co jest?
Jak już...
Nie, wtorek? Nie, jutro jest poniedziałek. We wtorek idę nagrywać, nie, jutro idę z nimi nagrywać kolejny odcinek.
To dobrze. I jak można powiedzieć, zostajemy w tematyce waksów, bo tak zaczęliśmy nasze spotkanie. Jakby mogła tak Pani opisać, z kim ma Pani najlepszy kontakt, tak można powiedzieć, jaka jest atmosfera na planie, jeśli można takie rzeczy zdradzić?
<clears throat> Myślę, nie mo- że można. Atmosfera jest super, bo to są, mówię, młodzi ludzie, bardzo, bardzo profesjonalnie do tego przygotowani, bo zawsze sami jak oglądacie, to widzicie, że są fajne teksty, nagrania naprawdę trwają dosłownie dwie, trzy godziny, co jak chodzę na nagrywanie różnych seriali czy coś, to to nie zawsze tak wychodzi. No, myślę, że ze wszystkimi się tam lubię, no ale wiadomo, no, Przemek, Paulina, Arek, który stoi przeważnie za kamerą, no i cała reszta, no nie będę teraz wymieniać, super mi się na przykład rozmawia z Konradem, no Konrad ma takie poczucie humoru, jest tak błyskotliwy. Ostatnio właśnie spotkaliśmy się na nagraniu teledysku piosenkarki z Izraela, kręconej przez reżysera z Ukrainy, z ludźmi ze wszystkich kontynentów oprócz Ameryk obydwóch. Więc no, było fantastycznie, obydwoje pociągnęliśmy temat, jak to ja byłam kiedyś mamusią Konrada i Konrad miał jechać gdzieś tam na lodowiec, a ja powiedziałam, że jak to mój kądziu na lodowiec, on musi przecież nosić ciepłą czapeczkę i w ogóle, i w ogóle. I cały ten, ten, co się zobaczyliśmy tam gdzieś, to się nabijaliśmy, prowadziliśmy różne sobie żarciki, to jest też super.
No i można powiedzieć, zaczynamy od początku Pani historii. Kiedy zaczęła Pani swoją przygodę w mediach społecznościowych? Kiedy, można powiedzieć, taki pierwszy krok Pani postawiła?
To znaczy, to był rok dwa tysiące czternasty, moje wnuki trochę już tak <clears throat> odeszły do przedszkoli, do tych i pomyślałam sobie, że powinnam coś robić. Więc najpierw, najpierw, no gdzieś wyczaiłam, co za co jestem dzięko, dziękuję Facebookowi, że on w ogóle istnieje, wyczaiłam, że poszukują kogoś, kto by zagrał rolę mamy w takim filmie, nie wiem czy pamiętacie, takim serialu Słoiki. Ja w tym słoiku zagrałam taką mamę, Jezu, jak to, jak ja się bałam tego grania, jak ja się uczyłam wszystkiego na pamięć i w ogóle. Potem, e, potem jeszcze grałam w teatrze powszechnym też tak, taką fajną rzecz jak Atlas Warszawa, a później znalazłam się, bo chciałam schudnąć, ważyłam no, co najmniej dwadzieścia, no piętnaście kilogramów więcej niż teraz i dostałam się do takiego programu Pytanie na śniadanie Konrada Gacy. Na ekranie telewizora się odchudzałam, a jednocześnie im mi się zmniejszały kilogramy, tym bardziej chciało mi się coś robić, między innymi też na przykład i biegać, ale też i grać w tych różnych filmach. I tak to się pomału zaczęło. Dzięki Facebookowi są informacje, co, gdzie można sobie znaleźć, więc ja sobie znajdywałam. A że ja jestem osobą, która nie będzie udawała, że nie ma parcia na szkło, że nie lubi tego, że wiesz, krygowała się. Nie, ja to lubię. Lubię też pisać o tym, mówić o tym, pokazywać swoje zdjęcia, bo może młodzi to młodzi, ale starsi, starsi ludzie powinni wiedzieć, że nie tylko trzeba siedzieć w domu, nie tylko trzeba gotować obiadki, nie tylko marudzić, narzekać, chodzić do lekarza, bo ja też nie jestem jakimś okazem zdrowia. Też miałam i złamaną nogę, ciężko chodziłam na niej trzy miesiące i miałam bypassy i, i chorowałam na depresję, ale to wszystko było. Teraz jest już lepiej, więc trzeba po prostu no, no żyć. Później trafiła mi się e, e, nie lada gratka, czyli udział w teledysku Maty. To też był taki czysty przypadek, ktoś mnie gdzieś zaprosił, przyszłam na plan. Też Mata jeszcze nie był ani taki znany. Yy, Powiedziałam tylko, że chciałabym, żeby szybciutko to nagrali, bo, bo idę tam na drugą stronę Wisły od tych schodków na stadion, bo był tam akurat bieg. No i nagraliśmy piosenkę, było fajnie, wesoło. Mata to naprawdę był, nie wiem, czy się zmienił, czy się nie zmienił, prawda? Na pewno no, Troszeczkę, troszeczkę już jest na wyższej półce tych, tego e, swojego jakby no, śpiewania, gwiazdorzenia, ale wtedy, wtedy naprawdę było mi miło, kiedy on po wydaniu i opublikowaniu tego swojego teledysku na schodkach napisał, że bardzo mi było mu miło mnie poznać, że jestem jego teraz idolką i w ogóle, więc czułam się i dumna, zadowolona, a teraz jak widzę, że sześćdziesiąt pięć milionów ludzi już to ogląda, no to w ogóle miałam takie fajne przygody, bo dziewczyny pisały: Pani Basiu, czy pani jest babcią Maty? Pani Basiu, czy pani może podać ma adres Maty? Pani Basiu, czy pani może napisać do Maty? Więc to były naprawdę fajne przygody. Jeszcze kończąc temat Maty, byłam na dwóch koncertach. Na jednym był hałas dla pani Basi, to było też bardzo fajne przeżycie. No i muszę się pochwalić, że profesor Matczak Marcin, czyli tata Maty, w książce Jak wychować rapera, osobiście o mnie napisał i to się mi bardzo podoba. Zaraz wam przeczytam, że napisał, że jestem cudowną babą i że, że gdzieś, czekaj, pijemy piwko, później tańczymy i pani Basia rozjaśnia swoim pięknym uśmiechem teledysk mojego syna. Czyli wiesz, też byłam dumna i blada, jak pierwszy raz to zobaczyłam, a była to dla mnie wielka niespodzianka, to naprawdę łzy ze wzruszenia mi stanęły.
I to również można powiedzieć, że jest Pani taką kobietą petardą, jak to najczęściej widzowie do Pani piszą, jak mówią. I czy jest, można powiedzieć, opowiedziałaby troszeczkę Pani na, swoją najtrudniejszą rolę, w jakim serialu lub programie Pani zagrała, bo to chyba też było najczęściej takie pytanie.
O! No to najtrudniejsza i bardzo trochę wymagająca rola była w dziewięć dziewięć siedem. Grałam tam kobietę, y, która tam chciała w ogródku synowi coś y, zrobić, niespodziankę, no i patrzy, że w jej stodole ktoś się tam kręci. Poszłam ja sobie tam właśnie, patrzę, a tam trójka meneli sobie siedzi i pije. Więc ja miałam łopatę w ręku, więc do nich. Oni oczywiście zaczęli się tam ze mną szarpać, szarpać. W końcu jeden wyjął siekierę. No, na szczęście ta siekiera była jakby siekierą na niby, chociaż łopatę miałam prawdziwą i musiałam też uważnie nią machać, żeby komuś krzywdy nie zrobić. No, no to przyłożyli mi w głowę, musiałam paść, charakteryzacja była wykonana, zalana byłam krwią, no ale byłam widać nie do zdarcia, bo jeszcze się ruszałam. Oni stali się zastanawiali, mówią, no tak, ona nas widziała, ona nas zna, jak teraz y, przyjedzie policja, to ona powie kto, więc trzeba ją za przeproszeniem dobić. I wyobraźcie sobie, że zakładają mi sznurek y, na szyję i Oczywiście to jest, są pewne tam, jak one się nazywają, metody, żeby nie zacisnąć tej pętli, ale mimo wszystko muszę udawać taką bardzo, że język na brodę i, i, i w ogóle. No i muszę wam się jeszcze zdradzić tajemnicę, że później, żeby było tak super, super, <clears throat> to wzięli jeszcze, ściągnęli mi majtki. No tych majtek to ja miałam na sobie z pięć par, bo w ogóle miałam ochraniacze na rękach, na nogach, żebym sobie krzywdy nie zrobiła, ale to tak miało wyglądać, że niby mnie jeszcze zgwałcili. Także rola była naprawdę dynamiczna, w ogóle trzeba było dobrze działać, ale miałam do dyspozycji pana kaskadera, który uczył mnie, jak mam upaść, który pilnował, żebyśmy sobie tam na tym planie krzywdy nie zrobili. To myślę, że była taka najbardziej wy-, wymagająca. No, czasami jest dużo też mówienia, no bo jakoś takiej trudnej roli, ja zawsze marzę o takiej roli, wiecie jakiej? Żebym była taka pijaczka, taka właśnie menelka, może się jeszcze trafi.
No to na pewno jeszcze panią spotkamy w wielu, wiele innych rolach, bo jeśli pani coś zdradziła, że grała w tylu wspaniałych, można powiedzieć, produkcjach, to chyba najczęściej jednak widzowie panią pokochali właśnie z takich programów Słoiki, troszeczkę Waksów.
<laughs>
Ja też panią sama oglądam i właśnie panią zaprosiłam, bo takie to było moje marzenie, żeby panią dzisiaj gościć.
Ojej, ja bardzo się cieszę.
No i można powiedzieć, że pytanie następne się kłania już poza kamerami, po, poza serialami, poza mediami. Jest pani również szaloną osobą, typu na przykład pani biega, jak i pani również morsuje.
Mhm.
Co by pani na, na pierwszym miejscu wybrała?
No, na pierwszym miejscu zawsze będzie bieganie, bo ja jako młoda dziewczynka, czyli tam jak już miałam dwanaście trzynaście lat, to już chodziłam do szkolnego klubu sportowego. E, mieszkałam wtedy w Wałczu. E, szkoła była naprawdę stała na wysokim poziomie sportowym. Biegaliśmy tam, zdobywaliśmy Mistrzostwo Polski, bo kiedyś był taki modny czwórbój lekkoatletyczny, więc już wtedy byłam zarażona. No a potem się trochę pozmieniało, pozmieniało, przyjechałam do Warszawy, dzieci, inne życie, bo jak ja bym wam zaczęła opowiadać, jak to było, zresztą może wasi dziadkowie wam opowiadają, to wygląda tak, jak ja bym żyła w dwóch światach. Jeden świat tamten, gdzie chodziło się z kanką po mleko, gdzie nie było telefonów, wielu, wielu rzeczy nie było, a drugi świat jest teraz ten, kiedy o proszę, ja sobie tu siedzę w domu i gaworzę sobie z wami przez, yy, przez media społecznościowe i, i w ogóle, to no, to potem i potem tak właśnie jak już zaczęłam się trochę odchudzać, to wszystko wróciło, zaczęłam nabierać siły, no i zaczęłam biegać, więc na przykład mam mimo bypassów przebiegnięte już y, cztery półmaratony. Mam ochotę wielką, nie wiem jak to się uda w tym roku. Ja nie mówię przebiec, tylko zmieścić się w limicie czasu, bo limit czasu na przebiegnięcie maratonu, czyli czterdziestu tam prawie dwóch kilometrów, nie czterdziestu dwóch i trochę, to jest sześć i pół godziny, więc na dobrą sprawę to jest do zrobienia. No ale taki strach trochę jest, ale marzenie też jest i może się, może się ono spędzi, spełni. Byłam na halowych mistrzostwach świata mastersów, czyli masters to jest co pięć lat zmienia ci się wiek, zmienia ci się kategoria wiekowa i wtedy startujesz w wieku siedemdziesięciu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu pięciu lat, no i wtedy zostałam mistrzynią Polski na trzy kilometry, a jak biegałam w tych mistrzostwach świata, no yy, ósme miejsce, ale daj Boże, żeby wszyscy przebiegli sobie w mistrzostwach świata, to też była naprawdę bardzo fajna przygoda, jak stoisz jako reprezentacja Polski, grają hymn i w ogóle pod, pod flagą, no to też jest bardzo wielkie przeżycie. A teraz to po prostu sobie tak biegam w różnych biegach tych ulicznych, spotykam masę ludzi, mam wielu, wielu znajomych i to, to bieganie to nie tylko jest bieganie, ale to jest też, to, to jest też cała towarzyska otoczka, bo wiadomo, to nie jest taki bieg, jak biegnie się na stadionie, reprezentuje się kraj czy, czy jakiś, jakiś klub i chcesz mieć najlepszy wynik, tu niby też chcesz, ale czy ja zajmę dwudzieste pierwsze miejsce, czy czterdzieste ósme, czy, czy, czy nawet sto dziewięćdziesiąte szóste, to dostaję taki sam medal i taką samą mam satysfakcję, że przebiegłam ten, ten, ten. Także to nie jest tak, żeby, żeby się zdzierać i umierać na mecie, tylko mieć satysfakcję, że się jeszcze taki dystans pokonuje, czy inny.
A czy również Pani prywatnie y, lubi, tak można powiedzieć, poodpoczywać w domu? I czy czasami jak Pani wyjdzie z tego domu, to widzowie Panią rozpoznają, podchodzą po zdjęcia, czy może bardziej się jeszcze boją?
No wiesz, jeszcze tak, tak nie jest, jeszcze tak nie jest, żeby latali za mną, ale czasami jest miło, na przykład jak szłam na koncert właśnie Maty, jacyś młodzi ludzie popatrzyli na mnie, ja na nich, no odeszłam kawałek, tu, tu, tup, tup za mną, mówią, przepraszamy panią, czy pani jest z tego teledysku? Ja mówię tak, no to czy możemy zdjęcie, proszę bardzo. No i bardzo dobrze, że się tak zachowałam, bo potem był kawał drogi, bo żeśmy pomylili drogę na ten całe lotnisko i na szczęście oni mieli później samochód i, i, i mnie zabrali. Jeszcze tam mówiłaś o morsowaniu, więc to morsowanie też jest bardzo fajne. Chodzę z koleżanką i też trochę się zaraziłam. Nie mówię, że znowu siedzę tam, ale nie boję się wejść do wody, posiedzieć nieraz dłużej, nieraz krócej. Jeżdżę też na rowerze, bardzo lubię jeździć na rowerze, pływać też lubię. No, chyba jedyna rzecz, jaka, jaka mi się nie udała, bo może bym była wtedy większą gwiazdą, to jest całkowity brak śpiewania, bo tańczyć mogę, ale śpiewać, moja rodzina mówi, że ja mogę tylko śpiewać w ostateczności. Czyli wiecie, napada wróg na Polskę, ja staję na granicy, śpiewam, odchodzą, uciekają jak tego, więc akurat z tym śpiewaniem to zawsze jestem do tyłu.
Więc tak można powiedzieć, jest Pani kobietą petardą. I tak właśnie Pani, można powiedzieć, tak zapamiętanie zostanie po tym wywiadzie.
No.
I jak tutaj ma Pani jeszcze kilka słów, tak?
To znaczy, wiesz, to, to petarda albo kobieta rakieta to wcale, wcale mnie nie dziwi, bo i Konrad Gaca już wtedy mówił i wiele, o teraz na przykład jak wbiegałam na metę pięciu kilometrów, ponieważ no tam mnie znają, to o, leci pani Basia, to jest kobieta rakieta. Także wiecie, a ja już jak już kończymy, to życzę wam, żebyście spełniali swoje marzenie. Zawsze pamiętali, że jak to się nie spełni teraz, to nie ma czym się martwić, że to przyjdzie czas i ono się na pewno spełni. I bardzo się cieszę, że poznaję ciągle, o chociażby teraz ciebie, fajnych młodych ludzi, którzy mają jakieś swoje hobby, którzy, którzy no robią to, co lubią. Właśnie do południa też spotkałam się z tymi, którzy grali ze mną w teledysku, tacy młodzi. Jeden gra w Barwach Szczęścia, drugi też się realizuje, będą teraz obydwu grali w jakiejś reklamie. No po prostu to jest fantastyczne.
Bardzo Pani dziękuję za tak wspaniałe spotkanie, dziękujemy również widzom, ale to jednak właśnie Pani Basi za to bardzo dziękuję za wspaniałe spotkanie i mam nadzieję, że zobaczymy Panią w kolejnym odcinku Waksów. Ja już na to czekam, że Panią zobaczymy i również wszędzie, gdzie Pani wystąpiła, to wszędzie wszystko oglądałam, więc jestem z Panią na bieżąco i jestem z całym sercem z Panią, więc życzę Pani miłego jeszcze weekendu, jeszcze weekendu.
<laughs> Jeszcze dobrze. Dziękuję Ci bardzo i nawzajem. No, do widzenia.
Do widzenia.